Prezesie, przede wszystkim jak wrażenia po prapremierze filmu Bukowa, Nasz dom.
No ja jestem przede wszystkim bardzo wzruszony i ja sądzę, że to uczucie towarzyszyło dzisiaj wielu widzom w kinie. Wychodząc właśnie tutaj po tym seansie przewodniczący Rady Nadzorczej pan Noras powiedział, że jest bardzo wzruszony. Ja sądzę, że właśnie takich ludzi było bardzo dużo dzisiaj.
To chyba też e, piękne, żeby zobaczyć to na dużym ekranie, jak wielkim, jak, jak wspaniałym domem stała się Bukowa dla wielu pokoleń kibiców G K S-u Katowice.
No dla mnie jest to bardzo ważna nauka. Ja mówię, przychodziłem tutaj z innego świata sportowego, ze, ze sportu akademickiego i tam takiego przywiązania do barw klubowych przez tyle lat, takiego kibicowania wielopokoleniowego oczywiście nie było. Natomiast tutaj właśnie tak jak dzisiaj na kanwie trzypokoleniowej rodziny, dziadka, ojca i syna, widzimy po prostu, jak ten klub jest ważny dla Katowic, dla kibiców, dla mieszkańców i ja myślę, że jeszcze dziesiątki lat tak będzie.
Yy, prezesie, chyba zazdrościmy kibicom, którzy jeszcze tego filmu nie widzieli i zobaczą go na święta. Możemy go tak ładnie zapowiedzieć.
Zdecydowanie tak. Ja zapraszam do oglądania na GieKSa T V właśnie tego filmu. Ja mam nadzieję, że będą tutaj setki tysięcy wyświetleń, bo ja wiem, że kibiców G K S-u Katowice nie mamy tylko na Górnym Śląsku, nie tylko w Katowicach, ale oni są rozproszeni po całej Polsce, czego dowody mam praktycznie po każdym meczu, kiedy dostaję po prostu dziesiątki wiadomości, bądź to z gratulacjami, bądź też z pretensjami, kiedy nam czasami coś nie wyjdzie. Ale wiem, że oni się obudzili po tylu latach, oni się bardzo cieszą, są szczęśliwi, że jesteśmy w Ekstraklasie i, i niech ten sen trwa dalej.
Maciek, przede wszystkim chciałem Cię na początku spytać, jak zareagowałeś na sam pomysł, żeby ten film również był częścią historii Twojej rodziny?
Jak się dowiedziałem na Bukowej, przyjeżdżając tam chyba z młodym wtedy na trening, to mówię, o, może to będzie to, co, co czuję, co mam, co daję. No część mojego życia, tak? I, i, a że udało się jeszcze przy okazji sześćdziesięciolecia mojej miłości e, zrobić to na ekranie, co dzisiaj było widać, że fajny, fajny efekt. Naprawdę, naprawdę ucieszyłem się. E, dzisiaj było odzwierciedlenie tego, podsumowanie tych czterdziestu paru lat na GieKSie, tak? Taki fajny prezent na, na, na sześćdziesięciolecie klubu.
Jak wrażenia, żeby zobaczyć siebie na, na dużym ekranie?
Fajnie, miałem trochę stresu, nie ma obycia z kamerą na co dzień, ale fajnie, bardzo dobrze. Byłem trochę taki może wystraszony, może troszkę e, trochę stresu, ale wyszło bardzo dobrze. Widzę po gratulacjach od kolegów, po, po piątkach przybijanych, że, że wyszło okej. Że sobowtór Góraka się sprawdziło, tak. <laughs> Jak to zawsze mi mówią, że kopia Rafała.
To chyba, chyba możemy z czystym sercem powiedzieć, że każdy kibic, który czeka, żeby zobaczyć ten film, on zadebiutuje w Święta Bożego Narodzenia, no musi się przygotować na emocje różnego rodzaju, ale przede wszystkim na, na absolutnie piękną historię Bukowej.
Zgadza się. W bardzo fajnym okresie to wyjdzie świątecznym, gdzie rodziny się będą spotykały, tak? Wielopokoleniowe, tak jak w naszym przypadku i, i, i będzie fajny czas spędzić przy stole, oglądając ten film. My sobie na pewno go obejrzymy jeszcze drugi, trzeci, czwarty raz. Także no idealny prezent na, na, na święta dla rodzin gieksiarskich tym bardziej, tak jak nasza. Także to jeden z elementów przy, przy śpiewaniu kolęd będzie też film o Gieksie, jak najbardziej.
Myślę, że to będzie kolejny film, dołączając do tych tradycyjnych, świątecznych. Już dekada GieKSy stała się takim filmem, który odtwarzamy na święta, więc to będzie taki kolejny stały punkt rodzin G K S-u przy takich właśnie okazjach spotkań rodzinnych przy okazji świąt.
Zgadza się, dokładnie tak. Tak jak jest tytuł Nasz dom. Ja to też mówiłem w filmie, mówiłem to poza e, e, kamerą, że no Bukowa nasz drugi dom, tak. Także bardzo fajny tytuł, bardzo fajnie to wyszło.
Tak, nie no, zobaczenie siebie to jakby najmniej istotne, bo, bo to tylko jakiś tam mały, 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 mały promil. Wzruszający materiał, no, wzruszający materiał, cała ta historia jest, jest rzeczywiście wielowymiarowa. To, to praca przecież trenerów, działaczy, kibiców, zawodników. Fajnie, że to jest tak wpięte i, i niech to będzie taka, taka, taki, niech to będzie taki kierunek dla, dla, dla tego, co przed nami. Jaki jest dla mnie dom, jeśli chodzi o Bukową?
Tak.
Taki jak, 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 jak został tutaj przekazany, to na pewno, na pewno miejsce bardzo takie sentymentalne. Dużo się tutaj wydarzyło, wiele, wiele spraw udało nam się załatwić. Ja tutaj wróciłem, jak byliśmy na trzecim poziomie rozgrywek. Także, także to jest, to jest dom pełen emocji, pełen, pełen to, co sport daje i, i trzeba sobie zdać sprawę, że trzeba to w jakiś sposób unieść, bo nie zawsze są tylko fajne chwile.
O tę chwilę chciałbym podpytać, bo dom to również emocje, to, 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 to ludzie, z którymi ten dom się tworzy, ale przede wszystkim wspomnienia. Pana najpiękniejsze z Bukową i to, które może było najtrudniejsze albo najtrudniejsze emocje u pana wywołało.
Chciałbym je zbierać jeszcze, chciałbym, chciałbym jeszcze na takie pytania odpowiadać dopiero po jakimś czasie. Nie z tego względu, że, że coś nie jest dla mnie istotne, bo, bo wszystko, co, co jest tym sukcesem sportowym, zawsze będzie najważniejsze, bo o to gramy, po to, po to rywalizujemy, żeby wygrywać, ale, ale, ale niekiedy zwycięstwem jest nawet trening, niekiedy zwycięstwem jest powrót do zdrowia piłkarza, niekiedy, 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 niekiedy wielką sprawą jest, jest wygranie kolejnego meczu, a, a już te awanse, awans do Ekstraklasy, no wiadomo, to się ubiera w całość, ale jeszcze chciałbym, chciałbym jeszcze, jeszcze pracować, żeby, żeby mieć jeszcze więcej.